Prawosławia. Według spisu niemieckiego z połowy tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku Polacy na tym obszarze to trzysta sześć tysięcy ludzi, co stanowiło nieco ponad czternaście i pół procent wszystkich mieszkańców. W porównaniu ze spisem przedwojennym było około czterdziestu pięciu tysięcy ludzi. Było to skutkiem przede wszystkim eksterminacji ze strony Związku Radzieckiego w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego. Od początku zajęcia Kresów Wschodnich przez wojska niemieckie zaczynają pojawiać się zbrodnie na ludności polskiej. Początkowo są to zbrodnie na pojedynczych osobach. Z czasem nabierają charakteru masowego. Jak podaje historyk Czesław Brzoza, pierwszy masowy mord, do którego przyznała się U P A, został dokonany w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku w Janowej Dolinie, gdzie zginęło około pięciuset Polaków. Eskalacja ukraińskiego terroru w stosunku do polskich mieszkańców Wołynia i Galicji Wschodniej nastąpiła od jedenastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, od tak zwanej Krwawej Niedzieli. Nie dało się do końca do dzisiaj ustalić, kto konkretnie podjął decyzję o masowej eksterminacji Polaków zamieszkujących ten obszar. Bo że taka decyzja została podjęta przez przywódców ukraińskich, nie podlega dzisiaj dyskusji. Zanim doszło do Krwawej Niedzieli, po wsiach ukraińskich organizowano zebrania, nawołując do walki o samoistną Ukrainę bez lachów. Propagowano hasła w rodzaju Ukraina dla Ukraińców, czy Ukraina ma być czysta jak szklanka wody. Przed napadami na polskie osiedla w wielu cerkwiach odprawiono nabożeństwa, podczas których duchowni prawosławni święcili narzędzia zbrodni, a nawet wygłaszali kazania, w których porównywali wyrzynanie Polaków do dzielenia kąkolu od pszenicy. Aby być sprawiedliwym, trzeba powiedzieć, że nie wszyscy duchowni prawosławni uczestniczyli w tym haniebnym procederze. Byli tacy, którzy swój sprzeciw wobec zbrodni okupili własnym życiem. W krwawą niedzielę jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku oddziały U P A zaatakowały równocześnie sto sześćdziesiąt siedem miejscowości. Jak się szacuje, na skutek tych napadów zginęło dziesięć tysięcy Polaków. W jednej z zaatakowanych wiosek, w Porycku, zamordowano trzysta osób. Stanisław Filipowicz wspominał. W niedzielę jedenastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku oddział ukraińskich nacjonalistów otoczył kościół pod wezwaniem Trójcy Świętej Michała Archanioła.
Nacjonaliści strzelali, rzucali granaty, a potem dobijali rannych. Następnie kościół został podpalony, a uciekający z niego ludzie byli zabijani. Ocalało zaledwie kilkanaście osób. Zginęła moja matka, dwie siostry oraz siostrzeniec. Bracia Antoni i Zygmunt Teteryczowie tak zapamiętali rzeź kolonii Sądowa. Nasze rodziny zostały zamordowane z rana jedenastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku przez Ukraińców. Most na rzece został zniszczony, także do stacji kolejowej Janiewicze nie było żadnej możliwości przedostania się. Z samego rana posłaniec latał po domach, informując mieszkańców, że wszyscy mężczyźni mają iść do świetlicy u pana Adamka na obowiązkowe zebranie. Od naszej rodziny poszła nasza mama, wstępując po drodze do sąsiada, kupca Jana, i tam już została zamordowana, bo jak widać, banda Ukraińców nie czekała, aż się ludzie zejdą do świetlicy. Szli od domu do domu i mordowali wszystkich mieszkańców. Do wieczora obeszli kolonię ze wszystkich stron, tak że ludzie nie mieli żadnych szans ucieczki. Ci, którym udało się ukryć, zostali zamordowani dnia następnego, kiedy Ukraińcy chodzili i dobijali rannych. Tak został zamordowany kupiec Franciszek, który w czasie mordu schronił się na Wiśni. Następnego dnia go zabili. Jego syn Olek, lat około ośmiu, schował się pod łóżko u Stanisława Cholewy i też następnego dnia został zabity. Nasza siostra Janina Teterycz, lat osiemnaście, schroniła się w zbożu, lecz też na drugi dzień została zamordowana. Mordy, które rozpoczęły się jedenastego lipca, były kontynuowane w kolejnych dniach. W przypadku dużych... Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.